Cześć, tu Rafał Cyrański z agencji S E O FunkyMedia. Dzisiaj weźmiemy na warsztat pytanie, które słyszę coraz częściej. Czy sztuczna inteligencja naprawdę jest inteligentna, czy to tylko sprytny system generowania odpowiedzi? Zacznijmy od najprostszej wersji odpowiedzi. Z perspektywy użytkownika A I wygląda magicznie. Zadajesz pytanie, dostajesz sensowną odpowiedź, możesz poprosić o tabelkę, tekst, podsumowanie, nawet strategię marketingową. I naturalnie rodzi się w głowie myśl: wow, to jest naprawdę inteligentne, ono wszystko wie. Tyle, że A I nie wie w taki sposób jak człowiek. To nie jest byt, który ma świadomość, intencje, emocje czy swoje zdanie. Pod spodem to jest system, który przewiduje kolejne słowa na podstawie ogromnej ilości danych. Tyle i aż tyle. Co A I robi świetnie? A I jest inteligentna w jednym sensie. Jest genialna w rozpoznawaniu wzorców. Przeczytała miliardy zdań. Widziała setki tysięcy przykładów rozwiązywania problemów. Uczyła się, jak ludzie odpowiadają na pytania, jak piszą, jak tłumaczą trudne rzeczy. I teraz, kiedy zadajesz pytanie, system rozkłada je na części, szuka w swoim doświadczeniu, jakie odpowiedzi najczęściej pojawiały się przy podobnych pytaniach, składa z tego nową odpowiedź, która brzmi jak sensowny człowiek. Czy to inteligencja? W pewnym sensie tak. Techniczna, matematyczna, statystyczna, ale nie jest to inteligencja w sensie czuję, rozumiem, przeżywam, mam własną opinię. A czego A I nie ma? A I nie ma świadomości. Nie myśli o sobie. Nie ma ego, ambicji, dumy ani lęku. A I nie ma kontekstu życiowego. To, że napisze poradę o wychowaniu dzieci czy prowadzeniu biznesu, nie znaczy, że cokolwiek przeżyła. Ona po prostu składa w całość to, co miliony ludzi wcześniej napisały. A I nie sprawdza świata. Człowiek może coś zweryfikować doświadczalnie. A I opiera się na danych, które dostała. Jeżeli dane były złe, stronnicze, niepełne, to i odpowiedzi będą kulawe. Dlatego A I potrafi pisać bardzo pewnym tonem rzeczy, które są po prostu błędne. I tu jest największe niebezpieczeństwo. Zbyt duże zaufanie do mądrego tonu odpowiedzi. To w końcu co to jest? Inteligencja czy generator tekstu? Można to ująć tak. Dla ciebie jako użytkownika A I jest zaawansowanym systemem generowania odpowiedzi, który bardzo dobrze udaje inteligencję. Pod spodem to matematyka, statystyka, rozkład prawdopodobieństwa kolejnych słów. Ale efekt końcowy jest taki, że masz wrażenie rozmowy z kimś, kto rozumie temat. Więc praktycznie w biznesie, marketingu, S E O traktujemy A I jak super szybkie narzędzie do robienia researchu, asystenta do pisania, streszczania, porządkowania, sparring partnera do pomysłów i koncepcji.
Ale nie jak nieomylnego eksperta, który zawsze ma rację. Co to oznacza dla Twojej firmy? Po pierwsze, A I nie zastąpi myślenia, ale może przyspieszyć pracę. Może pomóc Ci wygenerować szkic tekstu, strategii, nazw, pomysłów. Ale Twoja rola to sprawdzić, doprecyzować, nadać temu sens w Twojej realnej sytuacji. Po drugie, A I bazuje na tym, co jest w sieci. Jeśli Twojej marki tam nie ma, jeśli nikt o Tobie nie pisał, nie wspominał, nie cytował, to dla A I praktycznie nie istniejesz. I tu wracamy do Brand Mentions. A I, odpowiadając na pytania o firmy, rozwiązania, narzędzia, szuka nazw, które przewijały się wielokrotnie w konkretnym kontekście. Dlatego budowanie obecności marki w sieci, artykuły, opinie, wzmianki, case'y jest kluczowe, jeśli chcesz, żeby A I w ogóle miała szansę cię wymienić. Po trzecie, A I jako narzędzie w rękach mądrego człowieka jest przewagą. Człowiek i A I ma przewagę nad samym człowiekiem, ale też człowiek i A I ma przewagę nad A I bez człowieka. Czyli wygrywają ci, którzy nauczą się tym rozsądnie posługiwać, a nie ślepo ufać. Jak ja to podsumowuję klientom? Kiedy ktoś mnie pyta: Rafał, czy A I jest naprawdę inteligentna? Odpowiadam mniej więcej tak. A I jest bardzo dobra w generowaniu sensownych odpowiedzi, ale nie ma świadomości ani własnego zrozumienia świata. To świetne narzędzie, ale to nadal narzędzie. Generuje odpowiedzi. Mądrość zaczyna się tam, gdzie człowiek potrafi z tego narzędzia skorzystać i jednocześnie nie traci własnego myślenia. Jeśli chcesz, żeby A I lepiej rozumiała i widziała Twoją markę, albo chcesz poukładać, jak A I może wspierać S E O i marketing w Twojej firmie, odezwij się do nas w FunkyMedia, link znajdziesz w opisie filmu. Dzięki za uwagę, daj znać w komentarzu, jak Ty postrzegasz A I. Bardziej jak inteligencję, czy tylko sprytny generator odpowiedzi? Subskrybuj kanał FunkyMedia. Mówił Rafał Cyrański. Do zobaczenia w kolejnym materiale.